Dzisiaj jest sto czterdzieści siedem. Jesteśmy pod dworcem w Gdyni. Przed dwudziestą. Zobaczcie, jak pusto. Jak pod dworcem w państwie naddniestrzańskim. Nieuznawanym przez nikogo. Miejsce, gdzie zawsze było masa ludzi podróżnych. A na, nawet bezdomnych nie ma, nawet meneli nie ma. Tak pusto. Dzisiaj jest sto czterdzieści siedem czwarta. Jeszcze wracamy do Tesco. I przechodzimy na sto siedemdziesiąt jeden, brygada dwudziesta trzecia. Dwa kółeczka i koniec. Dzisiaj mieliśmy przy pierwszym kółku o piętnastej czternaście ee, dublera pięćdziesiąt dwa pięćdziesiąt cztery jechał za nami. I do dworca i z powrotem tylko do przystanku Okrężna. Potem już jeden pasażer, jedyny pasażer, którego miał, przeszedł do mnie. A tamten, co mnie dublował, pojechał na obwodnicę i na bazę. Tutaj do dworca jechaliśmy, to jechał, to jeszcze dołączyły do nas dwie sto pięćdziesiątki. Tam sto pięćdziesiątkę dublował, jechała nasza od nas z bazy i dublował ją kultowy Ikarus Mercedesem siedem dwa siedem pięć, to, to jest numer na sto pięćdziesiąt po południu, także także yy, było dzisiaj dublowanych wozów na mieście, wiadomo. Taki, taki czas. Ciekawe, czy z tymi z tym nakazem noszenia, noszenia maseczek, czy, czy te obostrzenia zniosą z tymi, z tymi ograniczonymi miejscami w autobusie. Skoro są maseczki, no to cholera wie. A ten. Ale jechaliśmy z Tesco aż do aż do w zasadzie chyba do przystanku Sokoła jechaliśmy w zasadzie na pusto. I ja, i ten, co mnie dublował autobus. Jechaliśmy na pusto. Bez żadnych osób. A ten. Także wóz dwadzieścia dwadzieścia, dwadzieścia dwa dwadzieścia.
Na szczęście kierowcy nie muszą maseczek yy, założonych yy, mieć w czasie pracy, ale przygotowana jest w razie czego. No bo to bez sensu, ta strefa wydzielona, osiem godzin w takiej masce, no to przecież sobie pysk można odparzyć, jak to mówią niektórzy znawcy. No taka prawda. osiem godzin w, w, w oplutej, zaplutej, tak, bo człowiek oddycha, paruje, wszystko tak się mokra robi. W maseczce to bez sensu. Niektórzy nawet prywatnymi autami jeżdżą w maskach sami, no ale to już ich sprawa. Yy, coś chciałem powiedzieć. A propos ostatniego filmu, tam jakiś wpadł w komentarzu zarzut, że, zarzut, że kogoś wysłałem, wyzwałem, wyzwałem od idiotów, bo, bo nie wiem, bo, bo nie wierzę mediom, bo jego sprawa. Mi chodziło o to generalnie, że, że ktoś śmieci mi w autobusie, nieważne co zostawia, tak? Nieważne co zostawia, jakiego jest wyznania, cokolwiek, po prostu mi śmieci w autobusie. Mamy czas jaki mamy. Każdy jest spanikowany po trochu z pasażerów, tak, boją się, nikt tego nie będzie przekładał. Ograniczona ilość miejsc w autobusie, to jeszcze ktoś mi śmieci jakimiś papierzyskami, tak, po, po, po siedziskach rozkłada. Ja to muszę sprzątać, tak, bo, bo przecież nikt tego nie sprzątnie za mnie. Jakbym to zostawił, to do, my przyjmujemy na garba, tak, brudny autobus. Przyjdzie inspektor, czy ktoś napisze skargę, kierowca dostanie po, po garbie, że, że miał bałagan w autobusie, tam jakieś, jakieś leżały, nie wiem, papiery. Bo ktoś sobie zostawi, bo, bo nie wiem, tam ma jakąś swoją teorię. Nie interesuje mnie to. Po prostu ma nie śmiecić w autobusie. Potem pasażerowie będą, mówię, pisali skargi, czy to jakieś dziwne uwagi zwracali w czasie jazdy. No, także, także tyle. Zaruszamy za pięć minut. Za pięć minut, tak, za pięć minut. A, także, także tyle. Aha, dwa autobusy z Platynowej dzisiaj widziałem, na R C i na sto czterdzieści jeden. Zresztą na tych liniach jeżdżą z tymi maskami założonymi na, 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 na przód. Jako taka promocja, noś maskę, tak? Zakrywaj usta i nos. To jeździł pięćdziesiąt dwa trzydzieści dziewięć i pięćdziesiąt dziewięćdziesiąt cztery. Jeździły z tymi maskami takimi. A że tylko dwa wozy z Platynowej mają te maski, jak gdyby takie pozakładane, promujące to, żeby nosić maseczki.
Coś chciałem jeszcze. Aha, to gdzieś tam czytałem na Facebooku, że telewizja nawet przyjechała do Gdyni, do P K M-u, na bazę, na, na, znaczy na bazę, na pętlę, na Kaczebuki, nie na bazę. I tam wywiad przy jakimś panią kierowcą z trolejbusu, czy mas-, w maseczce jeździ. Dużo ludzi jeździ, kierowców w maseczce.
Kierowców proszę uważać, bo to jest pijany e, pasażer, tak, na e, przystanku Uniwersytet e, Morski, e, na Morskiej, tak, do centrum i się burzy, tak.
Także takie buty, ale długo nie pobyli, pojechali zaraz do Gdańska, gdzie się zderzył tramwaj z ciężarówką, więc ważniejsza informacja była, także, także przestali.
Ja go wypo, wyprosiłem i on tutaj próbował się e, wykłócać i chciał się bić, tak.
O.
Go wyprosiłem i żeby go nie brać, żeby uważać, tak. On tam jest z alkoholem, z piwem i się kołysze.
No, jakiś pijaczek się trafił kierowcy jakiemuś. No, ostatnio tak jak jeździłem na sto pięćdziesiąt dwa, tak tych pijaczków było troszkę, tak ludzie chyba, nie wiem, odkażają się od środka, bo tak naprawdę raz czy drugi się trafili trafieni, tak zwane agregaty, podchmieleni ludzie, tak? Dobra. Taki czas. Człowiek nie wielbłąd pić musi, jak to mówią. Jedziemy jeszcze, wrócimy jeszcze dzisiaj także na sto siedemdziesiąt jeden do Gdańska. I tyle. I tyle będzie. Palimy maszynę. Wóz, o, wóz jest po. Prośba chyba opiekuna wozu. Tak, jak dbasz, tak masz. Dobrze, niech dbają ludzie, bo no, przyjemnie się jedzie zadbanym wozem. Kierowcy, który, który o niego dba. Nie jakimś zaplutym. Bo i takie się trafiały. O. Także, także tyle jakichś tam ciekawostek dzisiejszych. Na razie, cześć.